Facebooku. Dobra. Teraz powinniście <laughs> mnie widzieć. Oj. Dobra, zaczynamy od ogłoszeń. Ogłoszenie na dzisiaj jest takie, że w piątek odbędzie się live z cyklu Powiedz to po grecku w podróży i tym razem będziemy rozmawiać o wyspie Kos. I moimi gośćmi zaproszonymi są Aleksandra i Dionizy, którzy mieszkają na wyspie Kos i mają swój kanał, się nazywa Dio i Alex i oni opowiadają o wyspie Kos. Także być może znacie ten kanał, oni będą moimi gośćmi, także opowiedzą Wam wszystko, co chcecie wiedzieć na temat wyspy Kos. Ja sama na Kos nie byłam, także bardzo chętnie sama się dowiem informacji na ten temat. Okej. W takim razie przechodzimy od razu do wyrażeń z jajkiem. I powiem Wam na początku, dlaczego postanowiłam nie umieszczać transkrypcji słów na blogu. Do tej pory było tak, że każde słowo, każde wyrażenie, każde zdanie, obojętnie jak długie ono by nie było, robiłam do niego transkrypcję. Natomiast na ostatnim webinarze było tak, że tej transkrypcji na prezentacji nie umieściłam i padło pytanie, że właśnie dlaczego i że tak by było dużo łatwiej się nauczyć. Moja odpowiedź na to była taka, że transkrypcja rozleniwia, bo w ten sposób nie uczycie się alfabetu greckiego, który jest bardzo ważny na pierwszym etapie nauki. Tylko czytacie po prostu alfabet łaciński, czyli czytacie niby po grecku, ale alfabetem łacińskim i w ten sposób nie macie tej motywacji, żeby nauczyć się czytać czy rozumieć alfabet grecki. Także zobaczę, jak to będzie szło. Na razie postanowiłam, że nie będę umieszczać transkrypcji, chociaż w tym wpisie, o którym tutaj była mowa, o 6 wyrażeniach z jajkiem, transkrypcja jest tylko w tytule tego wyrażenia, tylko w pierwszej części, natomiast później, kiedy już podaję przykłady, to tej transkrypcji nie ma. No i w ten sposób chcę też Was zmusić do tego, żebyście nauczyli się czytać greckim alfabetem. Także później będę zbierać informacje, czy to Was jakoś zachęciło do nauki greckiego, czy może zniechęciło. Zobaczymy. Ok, przechodzimy w takim razie do wyrażeń i tutaj na Facebooku będziecie widzieć wszystkie te wyrażenia No, w tym pasku tutaj na dole. Na Instagramie nie ma takiej możliwości, ale później umieszczę to nagranie na YouTubie, także tam też będziecie mogli to zobaczyć. Olga pisze, nigdy nie korzystałam w nauce z transkrypcji. Bardzo dobrze, Olga, bo to jest taki, no niby wiesz, myślisz, że znasz ten grecki, ale później, kiedy już tej transkrypcji nie ma, to nie potrafisz przeczytać, także to taka złudna tak naprawdę, takie złudne wyobrażenie, że tego języka się coś tam nauczyłaś. Także bardzo dobrze, <laughs> że nie korzystałaś z transkrypcji. Okej, na początek w takim razie zaczynamy o tych wyrażeniach z jajkiem. Jak jest jajko po grecku? Jajko to jest avgo. I jajko możemy zapisać na dwa sposoby. Avgo przez y i avgo przez vita. I dlaczego tak się dzieje? Obecnie obydwie formy są poprawne, natomiast forma pisana przez y jest starsza i znacznie częściej używana. Zgodnie z gramatyką Triandafyllidisa, czyli tego językoznawcy, uczonego, który napisał gramatykę grecką, którą do tej pory uczniowie używają w szkołach greckich. To jest taka oficjalna gramatyka grecka. Według niego poprawna jest pisownia przez y, natomiast później, kiedy on już napisał tą gramatykę, on się przyznał, że został niejako do tego zmuszony, do takiego zapisu, ponieważ historycznie poprawna pisownia jest przez wita. No ale ponieważ zostało już to zapisane w jego gramatyce, tak się przyjęło i tak się używa do dzisiaj. Natomiast inny współczesny językoznawca, Babiniotis, który napisał też słownik do języka greckiego, to jest taka olbrzymia cegła, sama mam ją w domu w Atenach. Ciężko ją <laughs> przewozić, nie jest to absolutnie podręczny słownik. To jest taki jakby najbardziej no, poważany językoznawca w Grecji w tej chwili. On w swoim słowniku zawarł informację, że tylko forma przez wita jest poprawna. No i ponieważ tutaj występuje taka rozbieżność, to w tej chwili można używać obydwu form. Natomiast tak jak mówię, avgo przez y jest znacznie częściej używane, ponieważ jest to starsza forma. Ja takiej też się uczyłam w szkole, także ja używam formy przez y. Przechodzimy do pierwszego wyrażenia.
Pierwsze wyrażenie, okej, na początek jeszcze powiem Wam, że wszystkie te wyrażenia z jajkami, one są troszkę śmieszne i jedno wyrażenie jest takie wulgarne. Wszystkie to są oczywiście wyrażenia potoczne, które Grecy używają w życiu codziennym. No i też trzeba mieć troszkę wyczucie, żeby wiedzieć, kiedy można ich używać, a kiedy nie. Pierwsze wyrażenie, σιγά τ' αυγά. Dosłownie ono oznacza uwaga na jajka. Pełne wyrażenie, bo to jest tylko taka skrócona forma, która jest najczęściej używana, natomiast pełne wyrażenie brzmi σιγά τ' αυγά να μη σπάσουν, czyli uwaga na jajka, żeby się nie zbiły. I jest to ironiczne wyrażenie, które ma na celu umniejszenie powagi jakiejś sytuacji czy okazanie obojętności. I tutaj na blogu miałam taki przykład. Ξέρεις τι δύσκολο που είναι αυτό? I ktoś odpowiada σιγά τ' αυγά. W tłumaczeniu wiesz, jakie to trudne, żeby coś tam zrobić. I druga osoba odpowiada σιγά τ' αυγά, czyli też mi coś wcale nie jest takie trudne. I jeszcze jedna wersja tego wyrażenia, jeszcze bardziej ironiczna, brzmi σιγά τα ωά. Oa to jest jajko w języku starogreckim, więc tutaj jest połączenie języka potocznego plus języka starogreckiego, które no, wszystkie wyrazy w języku starogreckim brzmią tak bardziej poważnie i tutaj ma to po prostu taki efekt komiczny. Kolejne wyrażenie, χάνω τα αυγά και τα πασχάλια. Oznacza to gubić jajka i tablice paschalne. Paschalia to są tablice paschalne. I znaczenie tego wyrażenia jest takie, że zgubić, stracić wszystko albo tracić grunt pod nogami z powodu jakiegoś wydarzenia. Przykład. Μόλις είδε τη γυναίκα του με τον φίλο του, έχασε τα αυγά και τα πασχάλια. Czyli gdy zobaczył swoją żonę ze swoim przyjacielem, stracił grunt pod nogami. I inna wersja tego wyrażenia jest χάνω τα αυγά και τα καλάθια. I to jest też bardzo, bardzo popularna wersja tego wyrażenia i równie często używana. A znaczenie jej jest takie samo. Kolejne, trzecie wyrażenia. Κάτσε στα αυγά σου. Κάτσε στα αυγά σου. Oznacza dosłownie siedź na swoich jajkach.
A oznacza: nie wtrącaj się w cudze sprawy, siedź cicho. I przykład. Πάμε να δούμε γιατί μαλώνουν. Nie, to jest pytanie. Πάμε να δούμε γιατί μαλώνουν. I ktoś odpowiada: κάτσε στα αυγά σου. Czyli idziemy zobaczyć, dlaczego się kłócą, dlaczego oni się kłócą. I druga osoba odpowiada: ani się rusz, siedź tutaj, siedź na jajkach. <laughs> Czwarte wyrażenie. Αυγά σου καθαρίζουνε. Tutaj epsilon na końcu jest w nawiasie, ponieważ można je wymówić, a można usłyszeć też to wyrażenie bez tego epsilon, czyli αυγά σου καθαρίζουν albo αυγά σου καθαρίζουνε. I dosłownie to oznacza jajka ci obierają. A oznacza, używamy je w sytuacji, kiedy ktoś bardzo się śmieje i chcemy zapytać, co się tak śmiejesz, no, po polsku mówimy jak głupi do sera. <laughs> I właśnie tutaj przykład jest: τι γελάς, αυγά σου καθαρίζουνε, czyli co się tak śmiejesz jak głupi do sera. Kolejne wyrażenie, piąte. Αυγά κουρεύουμε. <laughs> Czasownik kurewo w języku nowogreckim oznacza obcinać włosy albo ścinać włosy, robić coś ogólnie z włosami. Więc dosłowne znaczenie tego wyrażenia jest, czy obcinamy włosy jajkom, które w ogóle nie ma żadnego logicznego wytłumaczenia. Nie wiem, skąd pochodzi to wyrażenie, bo nigdy jakoś nigdzie się nie dopatrzyłam etymologii, no ale tak to dosłownie oznacza. I w ten sposób odpowiadamy, gdy ktoś podważa nasze umiejętności lub wątpi, że potrafimy coś zrobić. Zazwyczaj używane jest to w liczbie mnogiej, nawet jeżeli odpowiada tylko jedna osoba. I zazwyczaj, kiedy chcemy właśnie powiedzieć, że myślisz, że nie znamy się na swojej pracy, to jest jako odpowiedź na czyjś zarzut. I tutaj przykład jest taki. Φυσικά και μπορώ να το κάνω. Εμείς τι κάνουμε εδώ, αυγά κουρεύουμε. Czyli oczywiście, że mogę to zrobić. Co ty myślisz, że nie znam się na swojej pracy? Ale tak jak powiedziałam, to wyrażenie zawsze używamy w liczbie mnogiej.
I takie samo znaczenie ma inne greckie wyrażenie, już bez jajka, i ono brzmi brikia kolame. I to jest chyba jeszcze bardziej powszechne niż to avga kurewume. A brikia kolame, briki to jest ten tygielek, który używamy do parzenia greckiej kawy. I ostatnie wyrażenie to jest to wyrażenie wulgarne, także z nim trzeba troszkę uważać, kiedy się go używa. I ono brzmi rufa ta w głoszu. I dosłownie oznacza wciągnij swoje jajko. Także no już z samego tego dosłownego tłumaczenia możecie zrozumieć, że to jest wulgarne określenie, a znaczy nie odzywaj się, nie wtrącaj się. I przykład. Όταν μιλάω εγώ, εσύ ρούφα το αυγό σου. Czyli gdy ja mówię, ty się nie odzywaj. Ale trzeba uważać, kiedy się to wyrażenie używa. Okej, to by było na tyle tych greckich wyrażeń z jajkiem. Zobaczę, jakie tutaj macie komentarze i za chwilkę odpowiem na kilka pytań, które się pojawiło wcześniej. Okej, tylko nie widzę, kto je tutaj zadaje. Muszę sobie jeszcze raz odświeżyć stronę na Facebooku. Okej, a czy tutaj na Instagramie macie jakieś pytania? Jeśli tak, to dajcie mi znać. Aneta pisze super powiedzenia, Przemysław Kalispera, Jerzy, dobry wieczór, witam. Super, super, że jesteście. I tutaj przejdę od razu do pytań. Tylko nie wiem, czemu one mi się w tej chwili nie wyświetlają. Dobra, muszę to jakoś inaczej zrobić. Tutaj było takie pytanie, tylko w tej chwili nie widzę, kto je zadawał. Czekajcie, na Instagramie. Tutaj był jakiś komentarz. Aha, Olga pisała wcześniej, że wyleciałabym z zajęć za korzystanie z transkrypcji. <laughs> No to bardzo dobra motywacja, żeby nie korzystać z tej transkrypcji. Okej, dajcie mi jeszcze chwilkę. No nie, nie wiem, czemu mi się nie wyświetlają te komentarze na Facebooku.
Olga pyta, będzie jakiś wpis o wyrazach z podwójną ortografią? Z podwójną ortografią? Chodzi Ci o wyrazy, które w mowie brzmią tak samo, ale w pisowni mają inny zapis, bo mają też inne znaczenie. Naturalnie Ola pisze, nauczyłam się greckiego jako dziecko, moje słownictwo jest na jakimś A2. Jak nauczyć się gramatyki, nie cofając się do początków? Ćwiczyć gramatykę. Najlepiej jakbyś miała książkę do gramatyki z ćwiczeniami i po prostu mogła sobie rozwiązywać ćwiczenia. W ten sposób utrwalisz sobie to, co już znasz i będziesz mogła się uczyć kolejnych jakichś zagadnień gramatycznych. I Olga pisze, tak, pamiętam to pytanie, Olga, o seriale. Właśnie nie wiem, dlaczego mi się one tutaj nie wyświetlają, ale już sekundkę. Zobaczę jeszcze raz. Tak, to było właśnie Twoje pytanie. Jakiś czas temu pytałam Cię o książki, to może teraz pytanie o seriale. Czy oglądasz coś po grecku? Możesz polecić jakiś serial po grecku lub z greckimi napisami. Najlepiej, gdyby był dostępny na Netflixie. Na Netflixie nie znam żadnych greckich seriali. Nie wiem w ogóle, czy istnieją, czy nie istnieją. Musiałabym poszukać. Natomiast jedyny serial, jaki w tej chwili mogę Ci polecić i który oglądam, to jest Πέτα τη φριτέζα. To jest serial, który jest dostępny na kanale Antena. Można go też, teoretycznie ten kanał jest zablokowany dla użytkowników spoza Grecji, ale jeśli sobie ściągniesz wtyczkę do Chroma, żeby zmienić swoje IP, to wtedy można i ustawisz sobie po prostu, że jesteś niby w Grecji, to wtedy normalnie możesz wyświetlać te programy, które tam są. Ja w ten sposób właśnie oglądam Πέτα τη φριτέζα. Super serial, to jest taki komediowy, ja uwielbiam w ogóle komedię i nawet pomyślałam, że kiedyś, nie wiem kiedy, kiedyś napiszę taki wpis z różnymi powiedzonkami, które tam się ukazują, bo naprawdę mają świetne powiedzenia. Okej, patrzę jeszcze pytania. Jak powiedzieć smacznego jajka? Jest w ogóle coś takiego w Grecji?
Chodzi Ci o życzenia, rozumiem, na święta wielkanocne. Nie używamy takiego zwrotu smacznego jajka, mówimy tylko chronia pola, czyli wszystkiego najlepszego. To jest taki najbardziej neutralny zwrot używany na każdą okazję. Albo no, kalopascha, jeżeli to jest przed świętami wielkanocnymi. Później używamy Christos Anesti, czyli Chrystus zmartwychwstał, jeżeli to już jest od niedzieli wielkanocnej i do 40 dni po. Także takich życzeń Grecy używają. Olga pisze, dzięki, poszukam i czekam na wpis. <laughs> Ok. Aha, o wyrazy typu awgo i awgo. Wiesz co, nie ma wielu takich wyrazów, Olga. Natomiast to jest dobry pomysł, żebym zrobiła na ten temat wpis. W tej chwili przychodzi mi do głowy tylko jedna para, afti, pisane przez Y i przez fi. I to jest ucho, bo afti oznacza też ona albo oni, w zależności od tego, jak zapiszemy ten wyraz. Natomiast ucho można właśnie zapisać też przez Y albo przez fi. I też obydwie formy są poprawne. Ok, nie wiem, kto tutaj komentuje na Facebooku, dlatego nie mogę przeczytać waszych imion. I jeszcze tutaj było jedno pytanie o flagę. Zaraz je sprawdzę. Tutaj Jerzy pytał o flagę. Pisze tak. Widziałem, że w Grecji używa się dwóch rodzajów flagi poza oficjalną, drugiej, która przedstawia biały krzyż na błękitnym tle. Czy prawnie jest dopuszczalne, że funkcjonują dwie flagi i jaka jest zasada ich używania? Jerzy, prawdę mówiąc, ja nie spotkałam się z tą drugą flagą, którą mówisz, że biały krzyż na błękitnym tle. Ten link, który ci podlinkowałam, on przedstawia różne flagi no, w różnych okresach historycznych. W tej chwili jedyną oficjalną flagą jest ta, którą znamy, czyli biało-niebieska z pasami i z krzyżem. Natomiast nie wiem, gdzie mogłeś widzieć tą drugą flagę i czy w ogóle ona jest używana. Także przepraszam, ale nie odpowiem Ci na to pytanie, bo nie wiem.
I tutaj jeszcze jedno pytanie, też nie widzę, kto je zadał. Czy w Grecji są jakieś gwary, dialekty jak w Polsce i jeśli tak, to jakie? Tak, w Grecji jest kilka dialektów. W tej chwili tak z głowy nie pamiętam, ile ich jest. Pisałam o tym gdzieś na blogu, w jakimś wpisie. Postaram się go odnaleźć i podlinkuję też tutaj w opisie tego live'a. Olga pisze chyba jeszcze treno, treno. Tak, tak, to też jest taka para wyrazów, które właśnie zapisuje się na różny sposób. No widzisz, no to jest więcej takich wyrazów, poszukam je i zrobię z tego wpis. Ok, wracając jeszcze do tych dialektów, to można je podzielić tak jakby na północne i południowe i wyspiarskie. Każda część Grecji ma, znaczy nie, że każda część Grecji ma dialekt, tylko każdą część Grecji Greków pochodzących na przykład z północy można poznać, dlatego że oni mają pewne cechy charakterystyczne w wymowie. Na przykład w Salonikach Grecy wymawiają bardzo takie pełne, że tak powiem, l. Czyli w Atenach mówi się powiedzmy l, czyli takie normalne, tak jak po polsku. Natomiast w Salonikach mówi się takie l. I to naprawdę tak brzmi, takie, wiecie, że to tak wypełnia całą tą buzię. Więc są, może nie jest to akurat dialekt, ale to są pewne takie cechy charakterystyczne właśnie dla ludzi z północy. Natomiast na Krecie też Kreteńczycy mają swój własny dialekt, który czasami nawet nie jest zrozumiały dla Greków z kontynentu. To jest bardzo obszerny temat. Tak jak mówię, poszukam tego wpisu, gdzie opisywałam, znaczy opisywałam, nie ma wpisu, gdzie jest pełny opis tych dialektów, ale wspominałam i wymieniałam je na pewno. Okej. Dzisiejszy live potrwał troszkę dłużej niż 15 minut. Tak jak mówię, nie widzę, kto tutaj komentuje, więc przepraszam Was bardzo, że nie mogę się zwrócić do Was po imieniu. Myślę, że na dzisiaj to już tyle. Zobaczymy się w piątek o godzinie 20 na live'ie z cyklu Powiedz to po grecku w podróży, <laughs> jeżeli jesteście zainteresowani wyspą Kos. Także no, zobaczymy się wtedy. Nie widzę więcej pytań, więc będę się już z Wami żegnać. Καλό βράδυ. Pa, pa!